Próbował uciec przed ogniem, a trafił na ludzi z kijami. Cześć, jestem Bartek, jestem fotografem portretowym, a to jest seria o zdjęciach, które może znać, ale nie do końca znasz ich historię. W roku 2015 lasy Borneo płonęły. I to nie była katastrofa naturalna. To były celowe pożary, by zrobić miejsce pod plantację oleju palmowego. Matka orangutana z dzieckiem próbowała uciec przed ogniem, aż dotarła do wioski. Zamiast pomocy została zaatakowana kijami, kamieniami przez ludzi, którzy się jej bali. I to nie jest scena z żadnego filmu. To prawdziwe życie i śmierć dzikich zwierząt. International Animal Rescue uratowała ją w ostatnim momencie. Ale ile innych zwierząt nie miało tyle szczęścia? Życie i śmierć dzikich zwierząt dość mocno mnie porusza. My jako ludzie potrafimy być bardzo wrażliwi na śmierć i krzywdę zwierząt, ale czy coś się zmieniło? Czy człowiek ma jeszcze miejsce w swoim sercu dla natury? Patrząc na zmieniający się klimat, katastrofy ekologiczne, klimatyczne, to pytanie jest niezwykle ważne. Patrząc na to zdjęcie, widzę bezradność, ale widzę też pomoc. To zdjęcie nie różni się dużo od zdjęć, które wcześniej pokazywałem, gdzie my ludzie pomagamy ludziom. To zdjęcie niesie strach, przerażenie, ale też smutek, który trafia w nasze serca.